Hej wszystkim, z tej strony Kasia Niewiadoma i w dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jak praca całego zespołu wpływa na jedną wygraną. Oprócz grupy zawodniczek mamy również grupę fizjoterapeutów, masażystów, którzy dbają o naszą regenerację, którzy upewniają się, że każda zawodniczka przystępuje do startu w 100%, że jest mega zdrowa, bez żadnej kontuzji. Mamy również grupę mechaników, którzy dbają o odpowiedni dobiór sprzętu. Mamy również grupę dyrektorów sportowych, którzy siedzą w samochodach, dających nam rady, wskazówki, czy też opinie na temat, jak powinnyśmy przejechać wyścig. I niestety w kolarstwie tylko jedna osoba wychodzi na podium, tylko jedna osoba może wyjść na ceremonię rozdania nagród, co wydaje mi się bardzo nie fair i mam nadzieję, że kiedyś w najbliższej przyszłości to się zmieni.